Dziś uroczyste otwarcie świetlicy w Rogoźnicy, jednocześnie spotkanie noworoczne.
Uroczyste otwarcie, ale takie bardziej biesiadne, bo ja troszeczkę odchodzę od tych przecinania wstęg i tak dalej, ale chcę, żeby takie otwarcia przede wszystkim wiązały się ze spotkaniem ludzi, dlatego też dzisiaj zaprosiliśmy do świetlicy w Rogoźnicy wszystkie grupy, które działają na terenie naszych 22 wsi, może nie wszystkie, bo nie wszystkie się dało, ale tematycznie tak by zobaczyli świetlicę, żeby mieszkańcy Rogoźnicy pokazali, jak ona dzisiaj wygląda, ale też, żeby powiedzieć parę słów o tym, co zdarzyło się w 2022 roku dobrego w naszej gminie, no i by pobyć ze sobą. Także cieszę się z tego spotkania, że ono jest w takim pięknym miejscu, jak pewno Państwo w filmie zobaczycie.
Czy planujecie Państwo podobne tego typu inwestycje w gminie Strzegom na ten rozpoczęty rok i na nadchodzące lata?
Mamy kłopot w dwóch świetlicach wiejskich, w Bartoszówku i Godziszówku, bo one pracują we wspólnotach i trudno nam jest pogodzić działalność kulturalną z funkcjonowaniem wspólnot, ale też z remontami i innymi elementami funkcjonowania. Dlatego już w przyszłym tygodniu rozstrzygnie się przetarg na budowę świetlicy w Bartoszówku i Granicznej, która nie ma w ogóle świetlicy, i będziemy tam budować takie świetlice, jakie są w Morawie czy też w Goczałkowie Górnym. To już będzie zamknięty rozdział. W przyszłym roku w styczniu też możemy się tam spotkać na podsumowanie roku 23. Natomiast po rozpoczęciu budowy rozpoczniemy ostatni projekt na temat już Godziszówka, żeby zamknąć temat świetlic. Natomiast podobna sprawa dotyczy kanalizacji. Kończymy w tym roku kanalizację Skarżyc i Grochotowa i zostają nam tylko Stawiska, gdzie będziemy szukać w związku z tym, że tam jest ta Strzegomka nasza ukochana. Ta budowa jest bardzo droga, więc będziemy szukać innego rozwiązania, właściwie go już mamy, więc tylko z mieszkańcami uzgodnimy, dofinansujemy i będzie temat kanalizacji świetlic zamknięty.